Dzień dobry, witajcie. Siódmy, czternasty, nie, czternasty, dwudziesty pierwszy w ogrodzie. Co będziemy robić? Fajny to będzie tydzień, bo od niedzieli aż do piątku będzie kwadra korzenia. Kwadra korzenia, czyli nadganiamy z wysiewami, o których zapomnieliśmy, jak gdzie, albo nie mieliśmy czasu na nie. No i z tymi nowymi już w dużej mierze do gruntu. I o tym gruncie troszeczkę więcej dziś powiem. A temperatury? Sprawdźcie swoje temperatury. U mnie weekend jeszcze ma być chłodny, mają być ujemne temperatury w nocy, minus dwa, minus trzy, w ciągu dnia no tak cztery, pięć stopni na plusie, ale już od wtorku fu, w górę temperatura, <laughs> szczególnie ta w ciągu dnia. W nocy bez przymrozków, a w ciągu dnia jedenaście dwanaście stopni Celsjusza. Zapowiada się więc dobry tydzień do prac w ogrodzie. Zanim odpowiedzieć na pytanie, co już wysiewać, między innymi wysiewać także do gruntu, no to trzeba odpowiedzieć, czy wysiewać. Nie co, a czy już wysiewać. W każdym regionie naszego kraju mogą być inne warunki. W zależności także od rodzaju gleby mogą być inne warunki. Na grządkach wzniesionych trochę inaczej niż na rabatach takich płaskich czy rabatach ozdobnych. Ja mam grządki wzniesione w swoim ogrodzie. Grządki, które dzięki temu, że są troszeczkę wyżej gleby, one szybciej obsychają. Nie są już takie mokre, nie są tak zalane wilgocią. Zobaczcie, palec bardzo głęboko, szybko wchodzi w tę glebę bez problemu. Ta gleba jest już przesuszona, nie marze się ani do rąk, ani do narzędzi i jest, jest już nagrzana. Więc ja na swojej tej grządce wzniesionej mogę już wysiewać, ale na rabatach ozdobnych, takie, które nie są wzniesione, i na grządkach, które nie są wzniesione, jeszcze bym nie wysiewał. U mnie ta gleba gliniasta jeszcze jest mokra, jeszcze trzyma wilgoć i rośliny nie będą dobrze się rozwijały. W związku z tym każdy z nas musi sobie sam odpowiedzieć na pytanie, jakie ma warunki, bo nie będzie grała teraz data, czy wysiewamy teraz, czy będziemy wysiewać za tydzień, czy za dwa tygodnie. Nie ma takiej daty. Warunki glebowe decydują. Jakie rośliny są dedykowane kwadrze korzenia od szesnastego do dwudziestego pierwszego marca? I po kolei. Buraki. Tak, ale buraki na rozsady. Na buraki jest za zimno jeszcze. Buraki potrzebują cieplejszej gleby, dlatego buraki zazwyczaj wysiewa się w kwietniu, kiedy gleba już ogrzeje się do odpowiedniej temperatury, no taka minimalna temperatura kiełkowania buraków gleby to jest pięć stopni Celsjusza, w związku z tym z burakami czekamy do kwietnia, ale teraz możemy wysiewać buraki na rozsadę. Do tych multidoniczkach wrzucić tam z cztery pięć kłębuszków buraczków, nasion buraczków i niech one będą taką, w takiej uprawie multi-sowing, takiej uprawie pęczkowej. Potem tą całą zawartość będziemy przesadzali wprost do gruntu.
Cebula dymka. Tak, już możemy cebulę dymkę, jeśli <laughs> mamy warunki, możemy cebulę dymkę sadzić wprost do gruntu. Ja mam w szklarni tę cebulę, którą pędzę, w związku z tym ona już jest ukorzeniona, już ma ładny szczypior, to ją przesadzę, ale posadzę też dużo nowej cebuli dymki. Por. Por można wysiewać do gruntu, ale, ale raczej wysiewałbym na rozsadę, czy to do multiplatów, też w uprawie takiej pęczkowej po kilka nasionek pora i potem w takiej multi-sowingu, w takim kępce przesadzić na grządkę, albo po prostu tradycyjnie wysiać do doniczki P dziewięć tacki i potem przesadzać już wprost do gruntu, bo por nie wymaga pikowania. Rzodkiewka i rzepa, tak, to już można wysiewać do gruntu. Rzodkiewkę można też, słuchajcie, uprawiać w takiej uprawie pęczkowej multi-sowing, tak jak koperek. Na koniec tego odcinka dam ten film, w którym wysiewam na multi-sowing koperek. Koperek już ładnie wszedł. Dobrze, kalarepka. Ta kalarepkę wewnątrz, wewnątrz jeszcze wysiewajmy. Jeszcze będą te takie przymrozki chłodne. Kalarepka wtedy gorzej się czuje, ale kalarepkę na rozsadę możemy wysiewać. Seler oczywiście tylko i wyłącznie na rozsadę. To jest warzywo ciepłolubne, to nic, że długo siedzi i potrafi przetrzymać zimę, ale w tej fazie wzrostu jest ciepłolubny i będziemy sadzić do gruntu dopiero kiedy minie groźba przymrozku, w związku z tym na rozsadę i wymaga ciepła. Pasternak. Pff, siejemy, siejemy do gruntu i pasternak będzie wymagał cierpliwości od nas, bo on bardzo długo kiełkuje, podobnie pietruszka korzeniowa i marchew. Marchew też już możemy wysiewać. I słuchajcie, to co powinniśmy już sadzić, to czosnek, ten jary, ten czosnek wiosenny. Jeśli nie posadziliśmy zimowego czosnku, to teraz można sadzić. Ja chyba już nie znajdę miejsca na czosnek wiosenny, bo nawet w międzyrzędziach truskawek posadziłem czosnek ozimy, ale jeśli nie macie w międzyrzędziach truskawek posadzonego czosnku ozimego, to posadźcie jary, spróbujcie uprawiać. No i słuchajcie, zaczynamy pędzić dalię. Teraz, teraz wykładamy dalię w, w donice, je sadzimy w skrzynki, obsypujemy podłożem i pozwalamy, żeby już zaczynały wzrastać, żeby zaczynały odbijać. Nie trzeba ich moczyć jakoś w wiadrze, żeby nabrały więcej jędrności. Nie, posadzić po prostu do donic, do jakichś skrzynek i niech już zaczną kiełkować.
Wiele osób zapowiadało, że będzie po piętnastego marca wysiewało pomidory. Bardzo dobrze. Kwadra korzenia od tego szesnastego do dwudziestego pierwszego marca. Doskonały czas na wysiew pomidorów na rozsadę. Dlaczego? Bo one potrzebują ośmiu tygodni od wysiania do posadzenia do gruntu, a więc siane po piętnastego marca, po piętnastego maja będą mogły już trafić do gruntu. Ja swoje pomidory wysiałem wcześniej w kwadrze owocu, ale moje trafią do szklarni, nie do gruntu. Trafią do szklarni i w szklarni e, będę miał lepsze warunki do ich utrzymania niż w gruncie. Ale pomidory do gruntu, te, które będziecie sadzić, tak, w tym tygodniu w kwadrze korzenia wysiewamy. W ogóle kwadra korzenia to jest taka dobra kwadra do nadrobienia hmm, straconego czasu, tego, o czym zapomnieliśmy. A ten tydzień i kolejny tydzień, czyli tak naprawdę do końca marca, te dni, to będzie doskonały czas na dokończenie cięcia krzewów e, i drzewek jeszcze owocowych, jeśli nie są e, pocięte, ale głównie teraz będę skupiał się na krzewach ozdobnych. Po tym <laughs> szaleństwie e, wysiewów z ostatnich dwóch tygodni, teraz trochę wysieję w gruncie i zajmę się krzewami, a więc hortensje, róże, tawułki, pigwowce, jaśminowiec mam do cięcia, derenie dokończenie do cięcia, trochę pęcherznic jeszcze należałoby przyciąć w tym roku, jakieś ogniki poformować, no tego typu prace formujące nad krzewami, które tutaj rosną krzewami ozdobnymi. Jeszcze nie czyszczę bylin. Być może za tydzień powiem Wam, że już wchodzimy na rabaty ozdobne i czyścimy byliny, bo prawdopodobnie ja dopiero w, za tydzień wejdę na rabaty ozdobne. To, co mu mówiłem, jeszcze gleba na tych rabatach jest zbyt mokra, zbyt wilgotna. Jeszcze nie chcę chodzić po nich, nie chcę udeptywać. Na grządkach wzniesionych już fajnie przesła, na rabatach jeszcze nie. W związku z tym ostrożnie, tam gdzie mogę sięgnąć, tam przycinam krzewy, a jak muszę wejść na rabatę, no to staram się rozkładać deskę i chodzić po desce. Więc rabaty bylinowe jeszcze nie teraz. Za tydzień pewnie, nie? I na zakończenie jeszcze szklarnia, bo w szklarni sporo się dzieje i sporo się będzie działo. Sporo jest warzyw jeszcze chłodnolubnych, tych, które lubią chłodne noce, ale mimo wszystko i tak warto mieć pod ręką agrowłókninę i na noc, na te mroźne noce okrywać, bo mają być przecież tych kilka najbliższych nocy jeszcze u nas na Pomorzu minus dwa, minus trzy stopnie Celsjusza i okrywać, okrywać na noc agrowłókniną, taką wiosenną, przezroczystą, piękną agrowłókniną okrywać nasze rozsady. Tym bardziej, że temperatura W nocy normalnie u nas jest minus jeden, minus dwa, minus trzy stopnie. W ciągu dnia, w ciągu dnia wcale nie jest ciepło, a w szklarni, a w szklarni temperatura, jaka tutaj była minimalna, to był plus jeden stopień Celsjusza, a w ciągu, a najmaksymalna temperatura, jaka tutaj była, trzydzieści sześć stopni. trzydzieści sześć stopni. Niby chłodno na zewnątrz, ale wyjdzie słońce i grzeje. Dlatego mm, pamiętamy o tym, że czasami warto wyjść i otworzyć okienko dachowe, otworzyć okno, przewietrzyć tę szklarnię, jeśli jest zbyt gorąco. Mówiłem o zamontowaniu tych już automatycznych otwieraczy do okna. Ja w tym tygodniu zamontuję tutaj w tej mojej szklarni, gdzie przechowuję rozsady, ten automatyczny otwieracz do okna. Zapytajcie producenta swojej szklarni, jakie są dedykowane do waszej szklarni te automatyczne otwieracze do okienek. No i jako że wysiewamy pomidory, ja już wysiałem, mi już skiełkowały, wkrótce wyniosę z domu i przyniosę tutaj do szklarni. Więc ja w swojej szklarni już będę dogrzewał ją, ustawię grzejnik i ustawię taką minimalną temperaturę, temperaturę, jaka tutaj może być w szklarni, osiem stopni Celsjusza. Co znaczy, że wahałaby się temperatura w tej szklarni nie od plus jednego do trzydziestu sześciu, tak jak w ostatnich dniach, tylko od ośmiu do trzydziestu sześciu stopni Celsjusza. I pomidory, i pomidory będą mieć ekstra. Życzę Wam dobrego weekendu i dobrego tygodnia, przedostatniego tygodnia marca. A ja będę zachwycał się kaliną bodnancką. Przepięknie zakwitła. Po prostu cudo. I ładny taki piękny kwiatowy zapach. Do zobaczenia.